Czy kiedykolwiek siedziałeś w pokoju i czułeś, że wszyscy cię zauważają, ale tak naprawdę nikt cię nie widział? Wszystkie oczy zwrócone były na ciebie. Twój głos był słyszany, ale twoje istnienie wydawało się uwięzione między ścianami. Kiedy czujesz się samotny w tłumie, stajesz się w najgłębszym sensie niewidzialny. Według Carla Junga to jest cicha tragedia współczesnego człowieka – bycie niewidzialnym. Ponieważ bycie niewidzialnym to rana o wiele głębsza niż samotność. To brak potwierdzenia twojego istnienia. Może boleć, gdy ktoś cię nie rozumie, ale gdy ktoś cię nigdy nie widzi, prowadzi to do dezintegracji. Jung opisał ten stan jako cichy krzyk duszy. Kiedy człowiek staje się niewidzialny, jego dusza nie może mówić, tylko szepcze. A kiedy nikt nie słyszy tego szeptu, powoli wycofuje się z siebie. W dzisiejszym świecie każdy odgrywa rolę. Nosimy nasze maski. Silnych, radosnych, odnoszących sukcesy, harmonijnych. Każdy w swoim własnym małym teatrze oczekuje oklasków, ale nikt nie widzi osoby za sceną. Maski nas chronią, ale też nas więzią. Jung powiedział, kto zbyt długo nosi maskę, w końcu zapomina, kim jest. Może stąd bierze się twoje zmęczenie, nie z braku uwagi, ale z ciągłego udawania kogoś. Czasami brak widoczności nie jest winą innych. Czasami jest to wynik naszego milczenia, ponieważ z czasem, z obawy przed brakiem zrozumienia, przestajemy wyrażać siebie. Tłumimy uczucia, upraszczamy myśli i pozostajemy tak powierzchowni, że nikt nas nie zaniepokoi. A po pewnym czasie nikt nie dostrzega naszej głębi, ponieważ nawet my już się w nią nie zagłębiamy. Kiedy człowiek doświadcza braku widoczności przez długi czas, rozwija mechanizm obronny. Nie potrzebuje być widziany. To zdanie brzmi jak dojrzała akceptacja, ale najczęściej jest to poddanie się pod maską stłumionej urazy. Brak widoczności powoduje duchowe ochłodzenie. Po pewnym czasie serce przyzwyczaja się nie do obojętności, ale do ciszy. Ta sytuacja miała wspólną konsekwencję u wielu pacjentów Junga. Dysocjację tożsamości. Osoba zaczyna zapominać, kim jest, co czuje i dlaczego żyje. Ponieważ gdy nikt jej nie widzi, ona również uczy się zapominać o sobie. Stopniowo wewnętrzne zwierciadła ciemnieją, a dusza nie może odnaleźć swojego odbicia. Dlatego Jung mówi, człowiek gubi się nie w tym, że nie jest rozpoznany, lecz w tym, że nie jest widziany. Ponieważ bycie widzianym jest głębsze niż bycie zrozumianym. Zrozumienie to dzieło umysłu. Widzenie to dzieło serca. Kiedy czujesz, że ktoś naprawdę cię widzi, czas się zatrzymuje. Nikt w tym momencie nie mówi, ale coś się rozpuszcza. Niewidzialny ciężar, który nosiłeś przez lata, nagle staje się lżejszy. Dlatego dusza pragnie być widziana, ale często to pragnienie zostaje załamane w niepowołanych rękach. Im bardziej ktoś próbuje wyjaśnić, kim jest, tym bardziej jest przytłoczony powierzchownymi spojrzeniami. Dlatego wielu ludzi decyduje się ukryć swoją głębię. Jak mawiał Jung, niektórzy ludzie nie są tak skomplikowani, by unikać zrozumienia, są po prostu chronieni przed niewłaściwymi spojrzeniami. Być może twoja niewidzialność nie jest karą, lecz formą ochrony. Być może wszechświat ukrywa cię przed oczami tych, którzy cię nie rozumieją, ponieważ niektóre dusze nie są jeszcze dostrojone do twojej częstotliwości. Mylą twoją ciszę z arogancją, mylą twoją głębię z mrokiem. Ale twój wewnętrzny spokój jest w rzeczywistości odbiciem świadomości. Nawet w tej ciszy rozbrzmiewa wołanie: jeśli ktokolwiek mnie widzi, podejdź bliżej. Jednak według Junga najpotężniejsza forma bycia widzianym pochodzi nie z zewnątrz, ale z wnętrza. Kiedy człowiek uczy się patrzeć we własną ciemność, nie potrzebuje już spojrzenia innych. Bycie niewidzialnym nie jest już brakiem, ale stanem świadomości, ponieważ w tym momencie odkrywa się wolność bycia niewidzialnym. Nie ma już potrzeby aprobaty, jest tylko spokój istnienia. Ale ta świadomość nie jest łatwa do osiągnięcia. Najpierw trzeba doświadczyć bólu bycia niewidzialnym. Ten ból pali duszę, ale też ją oczyszcza. Jung opisuje ten proces jako wewnętrzne odrodzenie. Niebycie widzianym jest w istocie przygotowaniem do bycia widzianym. Ponieważ dusza rozwija się tylko w swojej własnej ciszy i być może czytając te słowa dzisiaj, woła cię twoja własna dusza. Być może ten cichy krzyk domaga się teraz usłyszenia. Zatrzymaj się na chwilę i pomyśl, kto naprawdę cię widzi. Albo bardziej szczerze, kiedy ostatni raz widziałeś siebie? Jeśli nie pamiętasz odpowiedzi, ta podróż jest dla ciebie. Ponieważ bycie widzianym zaczyna się nie w oczach innych, ale w świetle twojej własnej świadomości. Zostań z tym filmem, bo być może po raz pierwszy zaczynasz być naprawdę widziany. Za byciem niewidzialnym kryje się nie tylko przeznaczenie społeczne, ale głęboki mechanizm psychologiczny. Według Junga niewidzialność człowieka wynika z braku konfrontacji z własnym cieniem. Cień to suma naszych wypartych aspektów. Aspektów, których społeczeństwo nie akceptuje i które my odrzucamy. Gniew, zazdrość, wrażliwość, wstyd. Gdy wszystkie te cechy są spychane do nieświadomości, człowiek przekształca się w jałową tożsamość. Ale ta jałowa tożsamość uniemożliwia innym dostrzeżenie nas. Ponieważ ludzie mogą nas prawdziwie wyczuć nie tylko w interakcji z nami, ale także wtedy, gdy my wchodzimy w interakcję z samymi sobą. Jeśli nie pogodzimy się z naszą wewnętrzną ciemnością, Zawsze będziemy wydawać się niekompletni w świetle świata zewnętrznego. Według obserwacji Junga wiele osób rozwija niewidzialność jako strategię obronną. Osoba, która w dzieciństwie była krytykowana, umniejszana lub niezrozumiana, uczy się unikać zwracania na siebie uwagi w miarę dorastania. Dzieje się tak, ponieważ uwaga w przeszłości przyniosła ból. W ten sposób osoba ta czyni z niewidzialności bezpieczną przystań. Ta niewidzialność z czasem ulega internalizacji. Nawet w zatłoczonych miejscach osoba wycofuje swoją energię, jej głos staje się chrypliwy, a wzrok wędruje ku podłodze. Ale głos w podświadomości zawsze szepcze: niech ktoś mnie zobaczy. Ta paradoksalna sytuacja jest wyczerpująca, ponieważ jednocześnie pragniemy być zauważeni i boimy się tego. Jung nazywa ten konflikt dwubiegunowym napięciem psychiki. Człowiek pragnie być rozpoznany jako jedna strona, ale boi się odrzucenia, jeśli zostanie rozpoznany jako druga. To napięcie tworzy cichą szczelinę w centrum osobowości. Kiedy człowiek nie może wypełnić tej szczeliny, stale podtrzymuje swoją tożsamość maskami. Ale wraz z gęstnieniem masek niewidzialność wzrasta, ponieważ ludzie widzą maskę, a nie duszę. Dlaczego więc tak bardzo się ukrywamy? Ponieważ wierzymy, że ukazywanie swojego cienia jest niebezpieczne. Jung mówi, im bardziej tłumimy ciemność w sobie, tym bardziej ta ciemność manifestuje się jako wrogowie w świecie zewnętrznym. Dlatego niektórzy ludzie cię nie rozumieją, a nawet są przez ciebie zaniepokojeni. W rzeczywistości nie wyczuwają ciebie, lecz energię, którą tłumisz w swojej nieświadomości. Innymi słowy, fakt, że inni cię nie widzą, jest mechanizmem obronnym stworzonym w nich przez aspekty, które tłumisz. Niektórzy postrzegają twoje milczenie jako zagrożenie, twoją intuicję jako niebezpieczeństwo, a twoją świadomość jako arogancję, ponieważ ich jaźń nie jest w stanie pomieścić tej głębi. Jak Jung często obserwował w swoich przypadkach klinicznych, osoby o wysokiej świadomości są łatwiej wykluczane ze społeczeństwa. Dzieje się tak, ponieważ zbiorowa nieświadomość ma tendencję do odrzucania jednostek, które przekraczają własne granice. Świadomość często wiąże się z samotnością, niczym samotne drzewo stojące samotnie na szczycie góry. Ale ta samotność nie jest karą, lecz rozwojem. Dusza rozwija się w izolacji. Bycie niewidzialnym jest czasami sposobem wszechświata na dojrzewanie. Ponieważ nie jesteś gotowany na oczach innych, ale we własnej ciemności. Jung nazywa ten proces indywiduacją, integracją siebie poprzez pogodzenie się z własnym cieniem. W tym procesie człowiek nie potrzebuje już spojrzenia innych. Kluczowe dla niego jest poznanie samego siebie. Ktoś, kto zna siebie, przekształca ból bycia niewidzialnym w świadomość. Nie jest już niewidzialny, staje się widoczny w sobie. Jednak ta transformacja nie jest łatwa.
Indywiduacja wymaga śmierci ego. Ego pragnie być widziane. Szuka poklasku, aprobaty i miłości, ale dusza kocha ciszę. Te dwa głosy są w ciągłym konflikcie. W swoich terapiach Jung opisuje równoważenie tego konfliktu jako świadomą świadomość. Świadoma świadomość to wolność od strachu, gdy patrzy się na własny cień. Każdy człowiek nosi w sobie osobowość, ale niebezpieczeństwo zaczyna się, gdy się z nią identyfikujemy. Człowiek zaczyna się martwić nie tym, kim jest, ale tym, jak powinien wyglądać. To pogłębia poczucie bycia niewidzialnym, ponieważ nikt już cię nie widzi, ale twoją rolę. Psychologiczne korzenie bycia niewidzialnym tkwią właśnie w tej identyfikacji. Kiedy wierzymy we własną maskę, tracimy siebie z oczu. Dlatego Jung powiedział, prawdziwa terapia to zwrócenie się ku sobie. Lekarstwo na bycie niewidzialnym zaczyna się nie w świecie zewnętrznym, ale w tym, co w nas. Jeśli pewnego dnia zdasz sobie sprawę, że nikt cię nie widzi, zatrzymaj się i usłysz głos w sobie, być może nie patrzę na siebie. Ta świadomość to pierwsza rysa w murze niewidzialności, bo ktoś, kto widzi siebie, nie może się już dłużej ukrywać. Jego obecność emituje cichą, lecz silną wibrację. Ludzie patrzą na nich, nie wiedząc dlaczego, ponieważ niosą oni własne światło. Jak powiedział Jung, dotarcie do światła nie jest możliwe poprzez wyobrażanie sobie ciemności, lecz poprzez jej uświadomienie. Być może twoja niewidzialność jest wezwaniem do uświadomienia sobie swojej ciemności. Bycie niewidzialnym nie ma cię złamać, ma cię rozwijać. Jeśli te słowa brzmią znajomo, może nadszedł czas, by spotkać się ze swoim cieniem. Jeden z uczniów Carla Junga po latach terapii wypowiedział następujące zdanie. Nie potrzebuję już, żeby ktokolwiek mnie rozumiał, bo widzę siebie. To zdanie ucieleśnia istotę psychologii jungowskiej. Prawdziwa wolność człowieka polega na uwolnieniu się od pragnienia bycia widzianym. Bycie widzianym to potrzeba zależna od aprobaty świata zewnętrznego, podczas gdy widzenie, widzenie siebie, to wewnętrzne przebudzenie. Dopóki człowiek szuka sensu w oczach innych, przyćmiewa światło własnej świadomości. Jak powiedział Jung, człowiek spędza połowę życia próbując być widzianym, a drugą połowę próbując zaakceptować swoją niewidzialność. Bycie widzianym odpowiada statusowi, osiągnięciu tożsamości w systemie wartości społeczeństwa. Ale dusza odrzuca tę definicję. Dusza tęskni za nieokreślonością, ponieważ jest istotą poza wszelkimi definicjami. Życie, by być widzianym, jest jak wystawianie się na próbę istnienia w oczach innych każdego ranka. I jednego dnia promieniejesz pochwałami, następnego bledniesz od krytyki. Ta fluktuacja powoli wysysa z człowieka energię.
Wielu pacjentów, których Jung analizował, odczuwało wewnętrzną pustkę nawet po uzyskaniu aprobaty świata zewnętrznego, ponieważ tego rodzaju widoczność karmi ego, a nie duszę. Ego natomiast jest nienasycone. Bez względu na to, ile oklasków otrzymuje, pragnie więcej. Jung nazywa ten stan duchowym głodem. Bez względu na to, jak bardzo ktoś jest widziany, zawsze pozostaje strona, która pozostaje niewidzialna. Ponieważ ludzka pełnia jest możliwa tylko dzięki własnej świadomości. Życie, aby widzieć, a nie być widzianym, oznacza osiągnięcie tej świadomości. W pewnym momencie człowiek zdaje sobie sprawę, że nikt nie musi go rozumieć, ponieważ każdy patrzy z perspektywy własnej świadomości. Dlatego ktoś, kto cię nie widzi, tak naprawdę tkwi w granicach własnych okularów. Nie obwiniaj go, ponieważ według Junga każdy może zobaczyć tyle, ile widzi jego własny cień. Czyjeś powierzchowne postrzeganie ciebie jest miarą jego głębi, a nie twojej wartości. Prawdziwa dojrzałość zaczyna się, gdy uczysz się nie dać się złapać w pułapkę tego, jak widzą cię inni. W naukach Junga nazywa się to centrowaniem siebie. Kiedy człowiek odnajduje swoje wewnętrzne centrum, fale świata zewnętrznego nie są w stanie nim miotać. Niezależnie od tego, co mówią inni, istnieje wewnętrzny punkt stały. Ktoś, kto go osiągnął, nie dąży do widoczności, ponieważ jest on już świadkiem twojego istnienia. Życie, aby widzieć, wymaga najpierw spojrzenia na siebie, umiejętności dostrzegania własnych słabości, błędów i kruchości bez osądzania. Jung powiedział, kto odrzuca ciemność, traci swoje światło. Dlatego patrzenie na siebie wymaga odwagi, ponieważ kryje się w nim nie tylko piękno, ale i strach. Ale kiedy człowiek pokona ten strach, dociera do prawdziwego światła. Wtedy życie się zmienia. Nie próbujesz już naprawiać ludzi. Widzisz ich takimi, jacy są, ponieważ istotą widzenia jest porzucenie pragnienia zmiany. Widzieć to akceptować. Akceptacja to najczystsza forma miłości. W filozofii Junga miłość nie jest emocją, lecz stanem świadomości. Widzieć to kochać. Kochać to być świadkiem kogoś, nie próbując go przekształcać. Życie, by widzieć, a nie być widzianym, to wybór tej świadomości. Człowiek jest teraz wolny od kierownictwa zewnętrznych oczu. Nie czuje się już bezwartościowy, gdy ponosi porażkę, ani nie wywyższa się, gdy jest chwalony. Ponieważ jego wartość jest ustalona w jego własnych oczach. A ktoś, kto uczy się być wartościowym we własnych oczach, nie jest już zagubiony w oczach innych. Jung opisuje tę transformację jako szczyt indywiduacji, ponieważ nie polega już na aprobacie kolektywu, ale na przewodnictwie własnej świadomości. Nie należy już do stada, lecz do własnego wewnętrznego głosu. Ale ta droga nie jest łatwa. Społeczeństwo nieustannie wywiera na ciebie presję, byś był widziany. Pragnienie bycia widzianym to walka, widzenie to poddanie się. A poddanie się to najbardziej dojrzały stan duszy.
Teraz pomyśl przez chwilę, jak bardzo starałeś się być widzianym przez całe życie. Ile razy czekałeś, aż ktoś cię zrozumie? Ile razy wyczerpałeś się, próbując być widzianym? Może czas przestać. Teraz skieruj wzrok z zewnątrz do środka, bo to ty jesteś swoim największym odbiorcą. Jeśli naprawdę dostrzegasz swoją istotę, wszystkie oczy wszechświata zwracają się ku tobie. Jak powiedział Carl Jung, kto zna siebie, zna cały świat. Naucz się żyć nie po to, by być widzianym, ale by widzieć. Bo ta świadomość to cicha wolność duszy. I być może ty, oglądając ten film, właśnie teraz wkraczasz w tę wolność. Dotarliśmy do końca. Aby uzyskać więcej treści, zasubskrybuj. Dziękujemy.